Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Czas na podsumowanie czwartej rundy eWinner pierwszej ligi żużlowej. A jak zwykle przygotowali ją dla nas Max oraz Skorpion. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Jesteśmy po czwartej kolejce eWinner pierwszej ligi żużlowej. Trzeba przyznać, że mecze były bardzo zacięte i sporo emocji dostarczyli nam zawodnicy, zwłaszcza w Bydgoszczy, gdzie w trzynastym biegu przepiękną szarżą popisał się Dawid Lampart i z czwartego miejsca przeszedł na drugą pozycję i bydgoszczanie wygrali ten bieg pięć jeden. W Gnieźnie również były świetne spotkania, jednak gnieźnianie nie mogli odnaleźć się na swoim domowym torze i ostatecznie przegrali. W Łodzi Orzeł po słabym początku wygrał z Ostrowią, natomiast w Daugavpils bez niespodzianki zwyciężył Apator. A teraz czas na głębszą analizę, a więc przenieśmy się do Gniezna. Dłużące się, obfitujące w taśmy i powtórki spotkań inauguracyjne czwartą kolejkę eWinner pierwszej ligi w Gnieźnie dla Unii Tarnów. Car Gwarant Kapi Meble Budex przegrał na swoim torze z Jaskółkami czterdzieści do pięćdziesięciu. Liderem gości okazał się znakomity Ernest Koza. W meczu z Tarnowską Unią Gnieźnianie dla odmiany trochę spanikowali. Otwarcie spotkania zdecydowanie lepiej wyszło Jaskółkom, a pomogli im w tym miejscowi, którzy dwukrotnie wpakowali się w taśmę. Stalkowski i Bertson. Mimo to trzeba docenić przełamanie słabo spisującego się w tym roku Artura Mroczki. Pierwszy wygrany bieg w sezonie. I dostrzec fakt, że Unia od samego początku doskonale ruszała spod taśmy. Jaskółki były niemal pozbawione słabych punktów. Nieustannie dobrze ruszały spod taśmy i nie popełniały błędów na dystansie. Start był pogubiony. Względem poprzednich meczów słabiej prezentował się Pfeiffer oraz Bertson, a plan z wypuszczeniem aż cztery razy Pawlica i pozostawieniem na rezerwie Fredrika Jakobsena spalił na panewce. Przed biegami nominowanymi przyjezdni z Małopolski prowadzili czterdzieści dwa trzydzieści sześć, będąc o krok od drugiego triumfu w delegacji w tym roku. Menadżer Wojciechowski starał się ratować sytuację rezerwą taktyczną w postaci Lahtiego, ale już w gonitwie czternastej Unia dopięła swego, wygrywając pięć jeden. Finn przyjechał ostatni, by za moment wygrać na otarcie łez. Drugi na metę wpadł Koza, który okazał się najlepszym zawodnikiem meczu w Grodzie Lecha. Najlepszym zawodnikiem w drużynie Startu Gniezno naszym zdaniem był Finn Timo Lahti, który rozpędzał się i summa summarum odjechał niezłe spotkanie, potwierdzając, że jego forma jest umiarkowanie zadowalająca. Wygrał trzy wyścigi, choć na minus z pewnością pierwszy nominowany. Jechał jako rezerwa taktyczna, lecz został zupełnie z tyłu. W drużynie gości perfekcyjnie spisywał się Ernest Koza. Równie dobre zawody odjechał też Artur Mroczka, który wydawało się, że jest bez formy, w trzech pierwszych spotkaniach jeździł po prostu bardzo słabo. Bez wątpienia najlepszy mecz w jego wykonaniu w tym sezonie. Udanie ruszał ze startu i bardzo dobrze radził sobie na dystansie. Odpowiadały mu pustynne wręcz warunki torowe. Z pewnością jeden z ojców tego zwycięstwa. Nieco zawiódł Mateusz Cierniak, który bez wątpienia jest objawieniem tego sezonu. Jednak standardowo wyścig juniorski i gdy puszczano go z rezerwy zwykłej, dowoził do mety cenne punkty. Szkoda upadku z biegu siódmego, gdy nie opanował motocykla. Choć zapowiadało się, że obejmie prowadzenie. Na szczęście, że nikt młodego zawodnika nie uderzył. No i jedziemy do Bydgoszczy.
To był pojedynek największych pechowców w eWinner pierwszej lidze. I to potwierdziło się już w pierwszej serii startów, w której zanotowano cztery wykluczenia. Za dwa ostrzeżenia z biegu juniorskiego wyleciał Karol Żupiński. W nim taśmy dotknął Błażykowski, ten został wykluczony też po upadku w czwartej gonitwie, a w międzyczasie sędzia wyrzucił Kaja Huckenbecka z trzeciego wyścigu za spowodowanie wypadku Rasmusa Jensena. Spotkanie z uwagi na cztery wykluczenia w czterech pierwszych odsłonach bardzo długo się rozkręcało, ale gdy już rozkręciło się na dobre, kibice przy Sportowej mogli oglądać bardzo ciekawe ściganie. Mecz oprócz sporej dawki emocji dostarczył też wiele dramaturgii. Mały dramat przeżył choćby Dimitri Berger w czwartej gonitwie, gdy jadąc po indywidualne zwycięstwo na ostatnim wirażu zdefektował. W ten sposób zamiast trzy trzy zrobiło się pięć jeden dla Zdunka Wybrzeża Gdańsk. Na szczęście więcej niż osobistych dramatów było efektownych akcji. Bydgoskim kibicom jeszcze długo będzie śniła się szarża Tomasza Orwata w szóstym wyścigu, gdy junior Polonii niczym F szesnaście przemknął obok zdecydowanie bardziej doświadczonych kolegów, czy szalona pogoń Dawida Lamparta w trzynastej odsłonie zawodów, w której gość w ekipie z Nadbrdy przeszedł z czwartej na drugą lokatę, tuż za plecy Dimitri Berger. W ten sposób gospodarze wygrali pięć jeden, przed biegami nominowanymi przedłużając nadzieję na meczowy triumf. Bydgoszczanie zbliżyli się na trzy punkty do prowadzącego przez całe spotkanie Zdunka Wybrzeże Gdańsk, ale nie zdołali przełamać pewnej granicy. Drużyna gdańska wytrzymała napór Abramczyk Polonii, bo w kluczowych gonitwach dowieźli dwa indywidualne zwycięstwa, a te w konsekwencji dały nadmorskiemu zespołowi wyjazdową wygraną. Bohaterami gości zostali Peter Kildemand i Krystian Pieszczek, którzy w najważniejszej fazie zawodów zachowali zimną krew i dowieźli do mety piekielnie ważne trójki. Kamień z serca spadł zwłaszcza temu drugiemu. Pieszczek także triumfował w piętnastym wyścigu. Tym razem szczęście uśmiechnęło się do drużyny z Gdańska. Wśród gospodarzy na pochwałę zasługują Dawid Lampart, Dimitri Berger, a także Tomek Orwat. No i lecimy do Łodzi. Początek spotkania należał zdecydowanie do gości, jednak ich radość nie trwała zbyt długo, ponieważ dość szybko do głosu doszli gospodarze i pewnie zwyciężyli w tym spotkaniu pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem. Niepokojącą informacją dla Ostrowian może być fakt, że Grzegorz Walasek opuścił tor w karetce i pierwsze doniesienia mówią o złamanej nodze. Miejmy nadzieję, że jest to nieprawda i zawodnik szybko wróci na tor. Wśród gospodarzy fantastyczne spotkanie zaliczył Marcin Nowak. Jedynym zawodnikiem gości, który zdołał go pokonać, był Grzegorz Walasek. dwudziestopięciolatek imponował wyjściami spod taśmy i szybkością na trasie. Tak jeżdżącego Nowaka kibice w Łodzi chcieliby oglądać co tydzień. Bardzo dobre zawody odjechał też Brady Kurtz. Podobnie jak Nowak doznał tylko jednej porażki. Zdecydowanie zmazał plamę za kiepski występ na torze w Toruniu. W sobotę pojechał jak na ekstraligowe wzmocnienie przystało. Imponował także Rohan Tungate, który nie licząc pierwszej serii był nie do złapania na łódzkim torze. Australijczyk urasta do miana jednej z gwiazd eWinner pierwszej ligi żużlowej. Wśród Ostrowian dobrze jechał Grześ Walasek. W momencie, gdy wydawało się, że wskoczył na właściwe tory, przytrafił mu się fatalnie wyglądający upadek. Na prostej przeciwległej zderzył się z Hansem Andersenem, przejechał jeszcze pół okrążenia, po czym położył się na torze. A pierwsze doniesienia mówiły o złamaniu nogi. Do tego momentu jechał skutecznie. Na pochwałę zasługuje też Adrian Cyfer, który przed sezonem nie był pewny miejsca w składzie. Teraz urasta do miana solidnego ligowca. W Łodzi był jednym z najskuteczniejszych zawodników swojego zespołu. Choć zdarzyła mu się wpadka, jego występ należy ocenić pozytywnie. Reszta Ostrowian nie spisywała się dobrze, co zaważyło na przegranej. No i na koniec wyruszamy do Łotwy. eWinner Apator Toruń nie zwalnia tempa i w niedzielę zanotował czwarte kolejne zwycięstwo w tegorocznej pierwszej lidze. Anioły, które prowadzą w tabeli, pokonały na wyjeździe Lokomotiv Daugavpils pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Łotysze pozostają na ostatniej pozycji. Spotkanie w mieście nad rzeką Dźwiną zakończyło czwartą rundę eWinner pierwszej ligi. W pewnym momencie Apator miał pewne kłopoty, ale ostatecznie nie pokpił sprawy do końca i wygrał z Lokomotivem pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Dzięki temu nie schodzi ze zwycięskiej ścieżki w tym sezonie. Anioły mają w dorobku komplet punktów i pewnie przewodzą ligowej tabeli. Na przeciwnym biegunie są Łotysze. Oni pozostają na dnie, nie mając w dorobku choćby punktu. Zgodnie z oczekiwaniami to anioły ruszyły z kopyta. Seniorzy nie zaznali na początku porażki, a jeszcze bawili efektowną jazdą. W wyścigu czwartym Chris Holder przedzierał się z czwartej pozycji na pierwszą, a i tak wygrał z ogromną przewagą. Wiktor Kułakow popisał się z kolei znakomitym atakiem na ostatnich metrach, odbierając dwa punkty Kudriaszowowi. Kibice Lokomotivu mają prawo się czuć urażeni. Tak licznie zgromadzeni na trybunach mieli prawo liczyć na utalentowanych juniorów. Tymczasem najpierw to Igor Kopeć-Sobczyński pokazał się ze świetnej strony i dwa razy bez kłopotów pokonał wyraźnie pogubionego Olega Michałowa. Znacznie lepiej od bardziej doświadczonego kolegi wyglądał za to Francis Gust. Siedemnastolatek potwierdził raz jeszcze, że posiada duży talent. Po dziesięciu odsłonach różnica na korzyść faworyta wynosiła tylko cztery punkty. dwadzieścia osiem trzydzieści dwa. Przed biegami nominowanymi Apator zdołał powiększyć przewagę czterdzieści cztery trzydzieści cztery, ale też stracił debiutującego Justina Stolpa, który po groźnym upadku opuścił tor w karetce. Przerwa nie wytrąciła przyjezdnych z równowagi i wymęczone zwycięstwo na Łotwie było już o krok. Żółto-niebiesko-biali zapewnili je sobie przed ostatnim biegu. Z kolei w ostatnim upadek zanotował Miedziński. W Polaka wpadł jeszcze Kudriaszow, ale wygląda na to, że skończyło się na strachu. I ani jednemu, ani drugiemu nie stało się nic złego. Jeździec Lokomotivu w powtórce pokonał zresztą najlepszego po stronie zwycięzców Kułakowa. Obydwaj Rosjanie zdobyli w niedzielne popołudnie po dwanaście punktów. No i jeszcze szybki rzut oka na tabelę. Jak widzicie, lider bez zmian. eWinner Apator Toruń po czterech meczach komplet punktów, czyli osiem. Na drugim miejscu Unia Tarnów z sześcioma punktami. Trzecie miejsce Orzeł Łódź cztery punkty. Czwarte miejsce Zdunek Wybrzeże Gdańsk cztery punkty. Piąte miejsce również cztery punkty Arged Malesa T Z Ostrovia. Tyle samo punktów ma zresztą szósty Kar Gwarant Kapi Meble Budek Start Gniezno. Na siódmym miejscu niestety moja Abramczyk Polonia Bydgoszcz, jak do tej pory tylko na razie dwa punkty. No a tabelę zamyka czerwona latarnia. Cały czas bez punktów Lokomotiv Daugavpils.
No i dojechaliśmy do końca. W tym miejscu jeszcze raz chciałbym podziękować Maxowi i Skorpionowi za materiał. Jak zwykle bardzo dobra robota. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę. A jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. Tak więc to tyle na dziś, żużlowe świry, zakręceni w lewo. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!